Znana pisarka Dorota Masłowska postanowiła zająć się płytą Heleny Englertówny.
Tak. I
Aktorka Helena Englert, córka Jana Englerta i Beaty Ścibakówny.
domaga się wycięcia fragmentu. Mówi, nie wiem jak to zrobicie, chyba musicie się cofnąć w czasie. Haha, ale niestety trzeba wyciąć, bo tam jest fragment o kanapkach z hajsem.
Kanapka. Tak.
I Dorota Masłowska uważa, że ona jest jedyną osobą w Polsce, która może użyć takiego sformułowania jak kanapka z hajsem. Gdybyście napisali teraz komentarz kanapka z hajsem pod filmem, to Dorota was dojedzie.
Bo to będzie tak, jakbyście napisali arcykapłanka wiecie czego.
O, stop!
Wiecie czego.
Stop! Stop.
Będę zgadywał. Proszę bardzo. Chodzi o arcykapłankę.
Więc.
Arcykapłanka z hajsem.
Stop! Stop! Arcykanapka.
<laughs> Tak właśnie. W każdym razie tego nie możecie też mówić.
Tak. No w każdym razie Dorota Masłowska twierdzi, że ona wymyśliła sformułowanie kanapki z hajsem.
Co nie do końca jest prawdą.
W ogóle nie jest prawdą, bo
Chciałem to ładniej powiedzieć. Nie do końca jest.
udowodniono jej, że już inni przed nią, że to ona komuś podwędziła, więc żeby nie było tak, że ona będzie musiała z książki korektorem każdy egzemplarz tam zamazywać, bo kto inny wymyślił to sformułowanie. Zresztą niewykluczone, że samo słowo kanapka zostało użyte już kiedyś wcześniej.
Już kiedyś będą pozwy o prawa autorskie.
Wyobrażasz sobie, że przychodzi ktoś i mówi, przepraszam, słowo kanapka, możecie mi nie wierzyć, ale ja pierwszy raz użyłem w 1926 roku.
No. Ja wymyślę. Teraz przyjdzie. Bo to jest gość, który dostał je kamienicę w Warszawie właśnie.
A że Tak, nie, to stulatek tylko. 26, dobrze powiedziałem.
No, więc mówię, no.
Nawet jeszcze 99 lat, to w ogóle młodzieniarz.
No.
I mówi, hello, ja wymyśliłem słowo kanapka.
Tak.